Dzień dobry moje drogie ryby, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania na kolejne siedem dni. Następny film tygodniowy, siedmiodniowy dla Was w przyszłą środę. Zapraszam Was również bardzo serdecznie do opisów filmów ogólnie i do opisu tego filmu. Tam bowiem znajdziecie, znajdziecie tak zwane informacje podstawowe, różnego rodzaju linki do playlist i tak dalej. Dobra, zaczynamy. Wy sami. Mamy tutaj konieczność podjęcia decyzji w spokoju, tak mi przychodzi do głowy, tym bardziej, że ta karta też jest e, tak zatytułowana. Mm, zbierania informacji, co dalej zrobić. Widzicie? Przy tym mamy maga. W którą stronę manifestować naszą energię, w sensie waszą. Co mogę wykreować z tym, co mam w tej chwili w zasięgu swoich możliwości. W którą stronę mam się skierować z tym, em, z tą nową możliwością, która we mnie drzemie, chęcią do rozwijania jej być może. To też jest taka informacja, że e, jeśli słuchają mnie ryby, które w tej chwili może e, czują się mm, zagubione trochę, bo nie widzimy rozwiązania jakiejś sprawy i właśnie rozważamy wszystkie za i przeciw i nadal mamy za mało informacji, to wydaje mi się, że nastąpi jakiegoś rodzaju progres, że uznacie, że mm, decydujecie się na to rozwiązanie, co do którego wydaje Wam się w tym momencie, że macie wszystko, co niezbędne. Dobra, zobaczmy, co w miłości. Sprawy uczuć. Możesz bezpiecznie kochać. Otwórz swoje serce. Dwójka monet. Otwórz swoje serce, zachowaj spokój. Mm, no moje drogie panie, tutaj jest yy, może baran, może macie barana w swoim otoczeniu, ważny dla Was mężczyzna, potencjał do tego, żeby stworzyć coś więcej, żeby stworzyć ważną relację z tą osobą. Ale też chyba wydaje mi się, że mm, to jest dla Was informacja, jeśli chodzi o te o osobiste takie bardziej sprawy, żeby utrzymać jakiś poziom, mm, znaczy nie stresować się, tak o tym myślę ja, nie stresować się, zachować spokój, starać się um, z jakiegoś powodu może kontrolować to, co dzieje się wokół Was, co jest z jakiegoś powodu z kolei nieprzychylne. Um, jakaś burza na morzu, jak to się mówi. Starać się utrzymać balans w tym wszystkim. Być otwartym, otwartą na siebie nawzajem. Dobrze, zobaczmy, co w finansach. E, jakiś przełom, tutaj szósteczka buław, czyli jakiś progres. Zobaczcie, i w sprawach zawodowych dwie szósteczki, czyli jakaś możliwość wypracowania jakiegoś sukcesu, zwycięstwa, jakiegoś finansowego, nazwijmy to, mm, Pozyskania jakichś finansów, albo zarobienia jakichś pieniędzy, albo odzyskania jakichś pieniędzy, albo otrzymania wsparcia w zakresie zawodowym. Może potrzebujecie po prostu wsparcia, bo karta szóstek i monet to również karta wspierania, tak? Przy tym jest zwycięstwo, czyli coś, co Wam moim zdaniem trochę poprawi energię. Tutaj zmieni. Jakaś własność do Was wraca, coś, co było Wasze, coś, co w co wkładaliście dużo pracy, dużo swojej energii właśnie i teraz to do Was wraca i wzmacnia Wasze poczucie bezpieczeństwa, również finansowego. Na to jest szansa. I spokój w ogóle, dwie szóstki, czyli taka harmonia, spokój, balans. Hmm? Dobrze, dobrze, lepiej, lepiej, bo pamiętam, że były jakieś takie perypetie chyba u Was zawodowe, tak mi się wydawało, przynajmniej po moich czytaniach, w sensie z tygodnia na tydzień pokazywały się jakiegoś rodzaju perypetie, więc tu jest zmiana. Na pewno uspokojenie <laughs> sytuacji, tak bym powiedziała. I możliwość wypracowania, odzyskania e, jakichś środków finansowych. Rodzina, przyjaciele. A, w przeciągu kilku miesięcy, tutaj jeszcze chciałam Wam, zobaczcie, możecie bezpiecznie kochać. Następna karta pojednanie, więc zwróćcie na to uwagę. E, w przeciągu kilku miesięcy sytuacja się poprawi. Nie poddawaj się. To jest informacja dla ryby, e, która czuje się zmęczona albo jakimiś sprawami z dziećmi, albo jakimiś sprawami e, wokół Was, e, z osobą, która mm, działa dosyć nieprzewidywalnie. Trudno jest jednoznacznie ją wyczuć i zrozumieć. Jesteście może już tym zmęczeni, zmęczone. Sytuacja się poprawi w przeciągu kilku miesięcy, nie poddawaj się, idź dalej, tak? Myśl o przyszłości. E, droga rybo, to jest dla Ciebie informacja. E, ostrzeżenia. Rydwan. Uuu. Kochankowie. Ostrzeżenia przed em, jakąś Waszą chęcią do tego, żeby gdzieś wyjechać w celach miłosnych. Do kogokolwiek, <laughs> jeśli tutaj się nad tym zastanawialiście na przykład. Mm. Czy chciałabym, chciałbym coś z tą osobą zacząć? To się tu pokazuje jako ostrzeżenie i jest to już bardzo specyficzna informacja, bardzo charakterystyczna, więc bardzo proszę, sprawdźcie swój ascendent, księżyc oraz Wenus. Wydaje mi się, że e, pojawia się też tutaj ostrzeżenie przed tym, aby procedować sprawy, rozwijać je z niesamowitą siłą, to fakt, ale opierając się tylko na emocjach. Żeby jednak e, starać się również racjonalnie tak poukładać wszystko, tak?
Tak się tutaj pokazuje. Może powinnyśmy, ryby powinny odejść trochę od emocji, spojrzeć na sprawy na chłodno, bo kwestia rozwoju spraw przez pryzmat yy, właśnie pchanych gdzieś tam poczuciem konieczności zrealizowania tego, bo tak czuje moje serce, bo tak czuje moja dusza, jest to nieracjonalne, niesprawdzone do końca, pokazuje się tutaj jako ryzykowne, więc chciałam to zauważyć. I co miłego, nieoczekiwanego? Wisielec, to jest wasza energia, to jesteście wy, kochane moje ryby. Znajdziecie rozwiązanie, as mieczy przy tym. Znajdziecie rozwiązanie, znajdziecie wyjście z sytuacji, tu jest triumf myśli jakiś, jakiś nowy pomysł tutaj. Zobaczcie, jakie to spójne. Nie wiem, nad czym się zastanawiacie, pewnie każdy z Was nad czymś innym. Próbujecie podjąć jakąś decyzję i wydaje mi się, że ten czas takiego, powiedzmy sobie, niespiesznego zawieszenia w tej całej sytuacji, przyglądania się być może wszystkiemu na spokojnie, pozwoli Wam wypracować i znaleźć odpowiedź na ważne dla Was pytanie. Na takie, które pozwoli Wam z kolei eh, okrzepnąć w danej decyzji, tak to nazwę, że będziecie bardziej pewni tego, czego pragniecie. I być może pewne rzeczy będą musiały zaczekać na ten moment. Na to też wskazuje wisielec, że dojdziecie do takiego wniosku, że na ten moment jakieś sprawy wasze, ważne dla was z osobistego punktu widzenia, muszą zaczekać, bo tutaj karta pokazuje, że jakby rozwój tych spraw, ale jakby bez takiego logicznego ujęcia, tylko e, powodowany gdzieś tam sprawami mm, sercowymi, miłości, tak? Gdzieś pójście, w, jak to się mówi, w ciemno, jak to się mówi, jak to się mówi, jak to się mówi, idę w ciemno, tak? Bo tak czuję, to się tutaj pokazuje jako ostrzeżenie, drogie ryby. Ok? Więc na spokojnie sobie wszystko rozważcie. Ten as mieczy, który nam się pokazał, to jest coś miłego, nieoczekiwanego i to jest eureka moment. Tak? Więc w tym momencie zawieszenia takiego, sytuacji, w której nawet możemy czasem czuć się sfrustrowani, bo nie widzimy rozwiązań, przyjdzie myśl i zaczniecie tworzyć w odpowiednim czasie, w zgodzie ze sobą. Uważajcie na siebie, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.